Unijni urzędnicy nie śpią. W myśl przepisu z trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku zawodowi kierowcy podczas badań lekarskich będą pytani o to, czy chrapią. Jeśli tak, mogą zostać im cofnięte uprawnienia do kierowania pojazdami.
Nawet jeżeli ktoś chrapie, to pytanie, czy to chrapanie wpływa i w jaki sposób wpływa na jego wypoczynek. Myślę, że powiem tak, tutaj żadnych statystyk nie ma i, i nie sądzę, nie sądzę, żeby to był jakiś duży problem.
A panu się zdarza chrapać?
E, z tego, co mi żona mówi, tak, jeżeli jestem zmęczony, ale powiem tak, to jest kwestia, powiem tak, chyba ilości godzin snu, bo jeżeli ktoś nawet nie chrapie, a, a śpi bardzo niewiele, prawda, to być może też będzie zmęczony. Także tutaj chrapanie, powiem tak, no ja nie jestem lekarzem, ale chrapanie chyba nie do końca ma wpływ.
Osoby, które chrapią, nie wysypiają się dobrze, co skutkuje niedotlenieniem organizmu, a w efekcie może doprowadzić do zagrożenia w ruchu drogowym. Jeżeli u kierowcy zawodowego wykryty zostanie bezdech senny, będzie musiał się leczyć i stawiać na stosowne badania raz w roku.
To jest krok w dobrym kierunku w sensie zauważenia problemu, bo problem faktycznie tych bezdechów sennych jest duży i dotyczy dużej ilości populacji. Jest jeszcze nie do końca odpowiednio zauważony, ale no bardzo dobrze, że został podniesiony, aczkolwiek realizacja budzi szereg moich wątpliwości.
Problem w tym, że badania lekarskie, które są konieczne do uzyskania uprawnień kierowcy zawodowego, opierają się jedynie na wywiadzie z pacjentem. Trudno więc wyobrazić sobie sytuację, by kierowca sam na siebie doniósł lekarzowi.
To są kolejne jakieś wymysły Unii Europejskiej.
Jest chrapanie, jest chrapanie, aczkolwiek to chrapanie no, zawsze może budzić duże wątpliwości i podejrzenie tego bezdechu.
Według danych szacunkowych osób ze zdiagnozowanym bezdechem sennym w Polsce jest około półtora miliona. Nie wiadomo jednak, ile naprawdę osób w naszym kraju boryka się z tym problemem.